Dzień dobry, witam w ogrodzie Garden kuRaż. Dzisiaj mamy pierwszy maj, święto pracy i chciałbym się pochwalić, jak została wynagrodzona moja praca. Chciałbym opowiedzieć o moich tulipanach. Od jakiegoś czasu stały się moim takim konikiem. Wszędzie, gdzie mogę, to sadzę tulipany. Tu obok jabłonek. Na razie sobie nie przeszkadzają, wyglądają wspólnie bardzo ładnie. Można powiedzieć okazale, przejdziemy później dalej. Ale w ubiegłym roku zacząłem sobie taki plan, żeby przenieść się na drugą stronę ulicy. Nie jest to mój teren, wszystko należy do gminy, do wioski, ale zacząłem go zagospodarowywać. Kupiłem dwieście tulipanów, no i porozsadzałem je sobie tak. Święto pracy zostało uczczone, uhonorowane czy nagrodzone, mówię w ten sposób, bo teren, który tu zagospodarowałem, jest na, na ruinach starego budynku. Wszędzie, gdziekolwiek chcę wykopać głębszą dziurę, wszędzie są fundamenty. Ale tulipany za to zakwitły na nich, jak to mówię, przecudownie. Trochę z tymi kolorami inaczej sobie wyobrażałem. Te na przykład miały być niebieskie z białymi. Są wszystkie co do jednego, ale do niebieskiego im trochę daleko. Tu z kolei ten piękny taki pomarańczowy, ognisty, kolejne tutaj żółty, takie, takie peoniowe kształty miały być biało-fioletowe. Po cebulce nie wiadomo. A nie jest to nawet minus jakiś dla, dla sprzedaży wysyłkowej, gdyż tulipany, każdy jeden jest piękny. Kiedyś była tutaj trawa, teraz jest piękna rabata tulipanowa. Później rozkwitną jeszcze żurawki, nasadzę jeżówek i innych kwiatów letnich. Przejdziemy teraz na stronę kolejną. To są tulipany już też ubiegłoroczne, które posadziłem. To są ten malinowy odcień taki. I tu są takie piękne odcienie fioletu. Inaczej je sobie wyobrażałem troszeczkę na opakowaniu jak były. Ale też na drugi rok to jak będzie ich więcej, to będzie coś cudownego. Proszę popatrzeć, ten kolorek taki trochę lila. Coś wspaniałego.
Te filmiki lubię kręcić, gdyż moja rodzina nie przebywa na co dzień ze mną. Taką chwilę, jak kwitnięcie tulipanów mogłaby akurat nie przegapić, a tak dzięki filmikom jesteśmy ciągle razem. Nie kosiłem wczoraj trawy, gdyż pomyślałem sobie, że po to rozsiewałem tu tyle stokrotek różnych, żeby można je było też sfilmować, udokumentować, żeby można było pocieszyć sobie nimi oczy troszeczkę. O, a gdzieniegdzie powysiewały się też bratki, które z ubiegłym roku miałem posadzone. Co za frajda mieć trawnik jako trawnik. To ma być łąka, gdzie kwitną tulipany, jabłonie, stokrotki, jakieś inne fioletowe szafirki, gdzie krasnale się musiały przeprowadzić ze swojego domu, zostały eksmitowane ze względu na papugi. Za trochę rozkwitnie jakaś tam różanecznik, czy, czy jakaś narcyz wielokwiatowy. Tu sporządziłem taki ul dla trzmiela. Próbowałem złapać trzmiela według przepisów, umieścić tam samicę. Może z dziesięć razy próbowałem, za każdym razem co już ją miałem mi uciekła, więc zostawiłem sobie sam sobie. Jeśli będzie chciała zagosp- zagospodarować sobie ten ul, to będzie. Jeśli nie, to będzie dla innych jakichś zwierzaków, żeby miały schronienie. Dosadziłem też klematisów. Jeszcze cztery w tym roku dosadziłem. Na tej brzozie zrobiłem taką siatkę ze zbrojeniówki, żeby się mogły ładnie piąć. Tu rododendron zmarznął, nie zakwitnął, nie było mu pisane u mnie żyć. Nie zapominajki. Jak ładnie wyglądają na tle tej figurki symulującą parę zakochanych. Inny odcień tulipanów to już z tamtego roku. Ciemiernik kończy swoje kwitnienie. Jeszcze raz spojrzymy sobie, jak wygląda ogródek z miejsca, w którego piję kawę. O, tak, stoliczek, huśtaweczka.
Słońce świeci w oczy troszeczkę, ale odgłosy tego wodospadu, ćwierkanie świergotek, naprawdę przyjemny moment na picie kawy. Zrobiłem sobie też ul dla pszczół murarek. Wygryzły już się i, i obchodzą do, opakowane pyłkiem. Z tymi pszczołami to było tak, że przechowywałem je w lodówce i kiedy zakwitną hortensje, miałem je wystawić. No, kwitły hortensje już z tydzień czasu, ale zimno było, mówię, ale zajrzę do nich, do tej lodówki. One w lodówce zaczęły się już wygryzać. Także przyszła pora i teraz umieszczone są, myślę, że moje jabłonki i co, czereśnia w tym roku będą zapylone do maksimum. Świergotki lubią się bawić, mają budki porobione, już tam któreś przesiadują. A jedna para jest tak złośliwa, że umieściła sobie gniazdo w tym otworze srebrnym, jak tam widać nad tą huśtawką z liny. Jest to przejście do zimowego pomieszczenia. A te już od samego początku zrobiły, zaadoptowały sobie tamto jak gniazdo. Znoszą jajka i co trochę te jajka wiadomo, że nie są, są pozaziębiane, bo inne też próbują się tam ciść, toczą się tylko o to walki. Nie wiem, czy nie zatkać tej dziury teraz na okres letni. Złota kaczka pływa dumnie. Gargulce chronią mojego ogrodu. Z gargulcami to jest taka ciekawa historia, że jak wyczytałem sobie, było to stworzenie, które porywało pewnie dziewice i pięknych, nadobnych młodzieńców. I pewien biskup jakiegoś tam miasta wziął, zapolował na gargulca. Zabił go, odciął mu głowę i jego głowę umieścił na murach katedry ku przestrodze innym gargulcom. Nie wszyscy w kościele się z tym zgadzali, ale gargulec został do dzisiaj. W naszym języku to jest żygacz, są na murach katedry jako wylewki ryn ściekowych po wodzie deszczowej. Co ciekawe, z tym się wiąże to, że to samo, w tym samym celu ludzie przebierają się na Halloween, a Kościół bardzo z tym walczy.
Że przejdźmy sobie dalej. Dalej mamy, jak już wspominałem, grala, włócznie langoni, longani, long, longolisa, <laughs> przepraszam, i czaszkę Adama. Też ciekawa historia jest z czaszką Adama, Adama praojca, która leżała pod krzyżem Chrystusa. Warto poczytać o tej historii, ale to nie będziemy się na tym rozwodzić. Przejdę sobie na drugi tył ogrodu. No i jestem. Tu na pierwsze, na wejście rzuca się pięknie roślina żagwin. Czy słychać ten szum pszczół? Rabarbar. Zawsze jeden placek albo kompot jest z tych dwóch krzaków. Czeresinka. Już zaczynają kwitnąć borówki. Dosadziłem tutaj czereśnię żółtą. Mam takiego pecha do żółtych, prawdziwie żółtych, niektóre później przerumienią. No i ta też przymarzła, wypuszcza od dołu tylko jedną. No może się, może się uchowa. Kwiaty się budzą do życia, wszystkie słonecznice, te czosnek niedźwiedzi. W tym roku mogę powiedzieć, że pierwszy raz go mam, ale zakosztowałem i pojadłem troszeczkę przy sałatkach. Praktycznie żona dodawała go do wszystkiego. Piękny krzaczek szafirków. Krasnal pilnuje go ładnie. Zrobiłem też w tym roku ogródek. Odgrodziłem troszeczkę, żebym mógł wypuszczać sobie kury, gdyż te jarzębiate, nie ma co ukrywać, najpiękniej wyglądają na zielonym. A pochwalę się jeszcze rozwiązaniem zawias przy tych uliczkach, przy ogrodzeniu. Nie chciałem stosować jakichś oryginalnych mocowań, oryginalnych zawias, przewiertów, bo to ma być delikatne, szybko w razie czego do rozmontowania. I wpadłem na taki pomysł w którymś momencie, żeby podnieść troszeczkę jedne drzwiczki i na podstawie takich tulejek pięknie kilku umieszczonych Uliczki chodzą jak koch. Pięknie jest. O. Haczyk. Też wszystko, żeby nie wyglądało ordynarnie. A tu mam taką platformę. Znów użyję słowa, że sobie wymyśliłem, żeby na tej platformie ułożyć ogórki. Kiedyś w jakimś chińskim filmie widziałem, jak nad rzeką wisiały takie platformy porobione z bambusa i ogóry zwisały od spodu. Jest to na razie u mnie pionierski taki pomysł, ale być może, może się powiedzie. Cóż szkodzi wsadzić i spróbować. Pomidory już posadziłem. Nie myślę, nie sądzę, że jeszcze przyjdą jakieś mrozy. Zresztą jak coś będzie miało być, to będzie. Kurki. Co? Tak nauczone, żebyście chciały wychodzić już, tak? Patryk i Green Shield. A pencelerka. A to nie był Patryk. To była Orawka. Przepraszam. To była kura rasy Orawka. Tam jest siostra jej. Te mniejsze, ciemniejsze troszeczkę to są maransy. Swoją drogą ciekawe, jakie wyjdą te maransy i czy są naprawdę czyste. Bo po mieszance jarzębiatej kury, rosy i maransie miedzianym, niebieskim miedzianym, też jak wyszedł jakiś jarzębiaty, to miał nogi obrośnięte, wyglądał prawie właściwie jak czysto rasowy. Wczoraj wysypałem wolierę, wszystkie podłogi w wolierze wapnem, normalnym wapnem hydraulicznym. Bo kiedyś jak miałem małe kury, był mały zapach. Teraz jak są duże kury, ten zapach jest troszeczkę bardziej intensywny i co jakiś czas trzeba tą posadzkę zdezynfekować. Czaki, już piejesz. To samo robię u psa. Jakoś nigdy się nic mu nie stało. Później się trochę wybiega.
Wejdźmy. Tu jest Patryk. Patryk Wyandotta miniaturowa. Kogut Grażyna. Amrok. Piękny okaz. Chciałybyście troszeczkę wyjść? No proszę. No proszę. Nie wiem, czy słychać szum pszczół tutaj nad tą czereśnią. Też jest bardzo dużo. Takie poranki przy takiej pogodzie, jak mamy dzisiaj. Jest coś wspaniałego przebywać właśnie na świeżym powietrzu. Gdybym miał mieszkać w mieście między murami, z tymi wszystkimi kinami, atrakcjami, wystrojem witryn, z tym blichtrem, oświetleniem, chyba nie byłbym szczęśliwy. Przede wszystkim nie mógłbym sobie tworzyć, przebudowywać. Papuszki ćwierkają. Mam na YouTubie jeden filmik, jak karpię, karmię małą papuszkę. Bardzo fajna z nią jest historia. Zabrałem ją do domu od rodziców, bo urodziła się siódmego października tu na dworze w budce lęgowej. Więc jedną zostawiłem, a jedną zabrałem do domu w dwunastym dniu jej życia. Karmiłem ją ze strzykawki. Wiadomo, to jest odpowiedzialność. Sam w domu jestem, to zabierałem ją w budce, którą stworzyłem, taki inkubatorek do pracy. Tam jak zaczynała skrzeczeć, to ją karmiłem. Wykarmiłem, siedziała w domu już pięknie, była przyzwyczajona, ale zbyt krótko przebywałem w domu. Jednak praca, tu praca na ogrodzie i zdecydowałem się ją wpuścić do woliery. Wszystkie inne przyjęły ją. Papugi nie były agresywne w stosunku do niej. Ona do tej pory przylatuje do mnie, jak wejdę do woliery. No poza teraz, bo teraz tak się stało, że zniosła jajeczka i siedzi w budce lęgowej. Do tej pory nie wiem, który to jest ten mój zięć, ale samiczka wieczorami tylko wychodzi z budki, żeby się najeść, to wtedy też podchodzi do palca, podziubie, podziubie troszeczkę, jak to robiła wcześniej. No miła to jest historyjka, ale szkoda, że nie mogę jej mieć w domu.
Jednak towarzystwo dla niej jest chyba lepsze niż moja radość z obcowania nią wiecz- z nią wieczorem. Co kureczki? A ty, apencelerka, tam się nie waż wchodzić poza tą deskę. Tam jest wsadzona jeszcze cebula. Tam maliny mają wypuścić. Grażyna, jak pilnujesz swoje panie? To będziemy musieli troszeczkę was przegonić. Tu jabłoneczka też ładnie będzie kwitła. Przycinam ją tak na płasko właśnie, żebym mógł przechodzić sobie, żeby mógł przechodzić i wyganiać te moje szkodniki, które mi tutaj ładnie upatrzyły sobie to miejsce, gdzie będzie rosła tu margaretka. Proszę przyznać, że pięknie wyglądają jarzębiate kury na zielonym pastwisku. O, tu jeszcze zrobiłem sobie taką mini szklarnię. Otworzymy. Powinna być otwarta. Voila! Jakie plony! Sałata. Piękna. W oddali koperek. Tu porobię, robię sobie flance złocieni, lewkoni, dalii, bazylii, lwich paszczy, ogórka, cyni, tam kosmosy i robię sadzonki nowe komarzycy. Te rośliny są tak teraz drogie, że kupując sobie dwie, z powodzeniem można narobić dużo sadzonek.
i później je ładnie obsadzić. A że tu na tej ścianie w sumie jest osiem doniczek, nad wolierą są trzy doniczki. By tak choćby po dwie posadzić, kiedy kosztują siedem złotych teraz jedna doniczka tej komarzycy, to chyba ta praca jest zapłacona. Dobrze, spojrzymy sobie jeszcze raz na kurki na wybiegu i będziemy kończyć. Pierwszy maj. Świętowanie rozpoczęte. Do zobaczenia, do usłyszenia.